Witam serdecznie w grze Orcs Must Die. Jest już to piąty odcinek z tej serii, więc co tu będę dużo mówił. Oglądaliście mnie cały czas, więc po prostu zaczynajmy. Okej, więc otwórzmy księgę zaklęć. Dodali teraz łucznika. Znaczy ta mapka dodała. Bierzemy miecz, pas wiatru, chciałem powiedzieć, podmuch wiatru. Weźmiemy przede wszystkim tego łucznika, chcę sprawdzić, jak on działa. To, no i ściana strzał. Okej, dobra. Właśnie, dali takiego paladyna, on już tutaj był, ja go nigdzie nie stawiałem. Łucznika damy... R obróć? A, czekaj, dobra. Damy go tu przy ścianie.
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Bo nie. Damy go tu bliżej.
Wypełnić twą wolę.
Dajmy tą ścianę, ponieważ ona jest najlepsza.
Orczyna, mięso jak każde inne.
Tu, tu. Tu, tu i tu. Jeszcze jedno możemy wydać. Więc podajemy to tu.
To połaskoczę parę stópek.
Dobra. Już z tej strony. Więc pomóżmy. No toć. Oj. One są szybkie dosyć. Oj, tu pieniążek. Już jesteśmy coraz lepsi w tą grę. Są coraz bardziej nowe, ulepszone mapki. Więc nie narzekam. Kolejna fala. Sprzedamy, damy tu, tu, tu. Teraz zależy, z której strony zaatakują. Nadal z tej. Więc zapodamy to tu. Wow. Dostałem, kurde. Ten podmuch jest dobry. On nieźle naprawdę znosi ich daleko dosyć. Jeszcze raz. Okej, z miecza. Mieliśmy lepszy chyba miecz. Go pamiętam. O, już mi zabiera życie. Dobra, kolejna fala. Tutaj szybko życie. Dzięki ci Boże. Albo nie, damy to tu.
Nie wiem, czy ci orkowie zabijają tak samo strzelców. No, zabijają. Musimy mu tu pomóc. Okej. Dobra. Szkoda. Gdzieś tutaj powinny być schody, ponieważ chcę się przedostać tam na górę. Tu dokładnie. Jeśli tu postawimy łuczników, to jest dobry pomysł.
Jestem gotów, by służyć. Mój łuk należy. Wskaż mi kierunek.
Damy tu trzech. Tutaj jeszcze możemy.
Służę zakonowi. Mój łuk należy do ciebie.
Kurde. Dobra, tyle wystarczy. Ci obraceni w tą stronę, ci w tą. Tego sprzedamy, tak samo tego, ponieważ oni szybko dosyć giną. Damy ich za to tu. Bardziej w tą stronę.
Jestem gotów wypełnić twą wolę. Wskaż mi kierunek. Służę zakonowi.
Dobra. A to postawimy tu, żeby po prostu ładnie wyglądało. No to uwalniamy hordę. Ci tam już biegną. Przynajmniej ci strzelają? Jo, strzelają. To dobrze. Tych potworków nie lubię. Przesuniemy ich trochę, żeby mieć więcej czasu na ich zabijanie. Okej. No dalej, dalej. Mam właśnie, chciałem wam zapowiedzieć, że filmy będą teraz coraz częściej. No, coraz częściej robione, ponieważ mam szybszy internet. Wcześniej miałem 12 mega, teraz mam... Wcześniej miałem 4 mega, teraz mam właśnie 12. Dla mnie to dobrze, ponieważ jest dosyć szybszy. No, dużo szybszy. Teraz wcześniej, kurczę, 7 minut filmu wysyłało się u mnie 2 godziny. Teraz 12 minut. Na szczęście. Tych łuczników będę musiał za chwilę położyć. Więc oni są dobrzy, ale nie aż tak.
Dobra, kolejna fala. Sądzę, że będzie ona tutaj. Więc będziemy robić tutaj takich żołnierzy, można powiedzieć.
Mój łuk należy do ciebie. Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Albo z tej i z tej. No ale co. Dobra, strzelamy. Ci łucznicy powinni być lepsi. Na moje. Zresztą oni właśnie szybko giną, to jest najgorsze. Bo nie wolno ich przepuścić. No patrz co za rycerz. No i łucznicy zabici. No i koniec rundy. Sprawdźmy, ile mamy punktów. Dobra, mamy 33 tysiące. Okej, znaczy mogę powiedzieć, że 34, bo po zaokrągleniu. Okej, widzimy się w kolejnym odcinku, już szóstym. To ten był właśnie piąty odcinek. Dziękuję serdecznie za oglądanie i wielkie dzięki. Hejos!